Dzień dobry, to jest program Herbatka z Psychologiem. Nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, a dzisiaj będę mówiła na temat hipochondrii. Jakie są objawy hipochondrii, jak przebiega leczenie, terapia tego zaburzenia. Nagrałam już kilka odcinków o nerwicy, o problemach związanych z lękiem, z zaburzeniami lękowymi. W opisie do tego dzisiejszego filmiku podlinkuję Wam tamte właśnie moje filmiki, więc zachęcam, żeby sobie je obejrzeć, jeśli ktoś nie widział, albo przypomnieć, jeśli ktoś widział, po to, żeby właśnie mieć szerszy objaw tego bardzo złożonego problemu, jakim są zaburzenia lękowe, nerwicowe. Każdy z nas chyba słyszał takie pojęcie jak hipochondria, hipochondryk, bo ono przeniknęło też do takiej mowy codziennej, potocznej. Rozumiemy potocznie przez to osobę, która za bardzo przejmuje się swoim zdrowiem, za dużą uwagę jakby poświęca temu, za bardzo się martwi o swoje zdrowie, ale nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie obciążenie psychiczne, jakie cierpienie niesamowite towarzyszy tej osobie, która właśnie cierpi na tego rodzaju zaburzenia hipochondryczne. Zaburzenia hipochondryczne należą do w ogóle takiej grupy zaburzeń tak zwanych somatyzacyjnych. I samo słowo hipochondria pochodzi od wyrazu greckiego, od słowa hipochondria, która oznacza chrząstkę. Tak? I jak to się ma właśnie jedno do drugiego? Otóż łączy się to z takim starożytnym przekonaniem, że wnętrzności klatki piersiowej odpowiadały za smutek, za zamartwianie się, za depresję, czy jak wtedy mówiono, za melancholię i tak dalej. I bardzo często jest też tak, że osoby, które cierpią na hipochondrię, twierdzą, że właśnie odczuwają jakąś taką, nie wiem, chrząstkę, jakoś coś, co przeszkadza, coś, co uwiera tutaj na wysokości żeber, w okolicach właśnie boku.
I stąd właśnie to słowo greckie stało się nazwą własną tego zaburzenia, które przejawia się w nadmiernej właśnie takiej trosce o swoje zdrowie i w takim nieustannym, jak to powiedzieć, sondowaniu swojego organizmu, czy czasem gdzieś tu coś nie jest nie tak, jak być powinno. Czy czasem właśnie jakaś mnie tam może jakaś, w cudzysłowie oczywiście, chrząstka nie blokuje czegoś, nie wpływa na to, że ja się źle czuję. Zaburzenie hipochondryczne objawia się niesamowitym lękiem o zdrowie. I tak naprawdę jakby się nad tym zastanowić tak bardzo głęboko, wnikliwie, nawet bym powiedziała już tak psychoanalitycznie, to widzimy tutaj ogromny lęk przed śmiercią, tak? Ogromny lęk przed unicestwieniem, przed... To się wyraża, oczywiście lęk jest o to, żeby nie zachorować, ale w tle tego wszystkiego jest tak naprawdę lęk przed śmiercią, przed unicestwieniem. Często pacjenci właśnie boją się, że no, co prawda są zdrowi, ale przecież mogą zachorować. Są przekonani czasami, że właśnie cierpią na jakąś chorobę, tylko lekarz nie potrafi tego dobrze zdiagnozować. Nie ma żadnych podstaw somatycznych, ale chory jest przekonany, że jest chory po prostu, tak? Chory na hipochondrię jest przekonany, że jest chory somatycznie. I teraz ci ludzie często właśnie odwiedzają bez końca lekarzy, proszą o robienie różnych bardzo, coraz bardziej skomplikowanych różnych analiz i badań medycznych, które co i raz pokazują, że nic człowiekowi nie dolega, ale wtedy pojawia się cała taka bańka gdzieś tam myślowa, że a no tak, no tutaj badanie nie wykazało, bo pewnie mi to zrobił starym, słabo działającym sprzętem, albo źle mnie przebadał, albo przeprowadził to badanie lekarz w sposób niestaranny, albo może pomylono moje wyniki z wynikami kogoś innego. Człowiek szuka po prostu potwierdzenia medycznego, że naprawdę jemu coś jest, tak? Czyli możemy mówić tutaj o takim uporczywym, wręcz obsesyjnym przekonaniu o istniejącej lub zbliżającej się chorobie, rozwijającej się chorobie, mimo tego, że nie ma żadnego medycznego uzasadnienia takiego faktu.
I niestety prawda jest też taka, o tym się nie mówi, że często komuś się odpala takie zaburzenie hipochondryczne, bo na przykład taka osoba przeżyła rzeczywistą, traumatyczną sytuację w gabinecie lekarskim. Na przykład faktycznie była kiedyś taka sytuacja, że ktoś trafił do lekarza i lekarz źle postawił diagnozę. Albo właśnie pomylił się w czymś tam, tak? I ktoś tak bardzo się, dana osoba tak bardzo się kiedyś na jakimś tam właśnie etapie swojego życia przestraszyła czegoś takiego, że może śmiertelnie zachorować, czy jest śmiertelnie chora, że z tego jakby zbudowało się później, czasami po latach dopiero, ciężkie zaburzenie hipochondryczne. Takie sytuacje mają miejsce, więc tutaj no rzeczywiście też jest taki ogromny apel do lekarzy, żeby uważać na to, w jaki sposób się przekazuje diagnozę, żeby zachować tutaj najwyższą staranność, najwyższą uwagę i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc również to nie chodzi tylko o kwestię błędnej diagnozy, ale o to, żeby po prostu pacjenta nie straszyć, bo lekarze to też ludzie, każdy z nich ma jakąś swoją osobowość i zdarzają się też takie osoby, które wykonują zawód lekarza, ale mają obniżoną empatię albo mają w osobowości za bardzo podwyższone jakieś takie cechy właśnie już z tej wiązki B. I niestety dochodzi do tego, że pacjent zamiast być w jakiś sposób pocieszony, pokrzepiony u lekarza, to jest przez tego lekarza wystraszony, tak? Jest potraktowany w taki sposób, że wychodzi z gabinetu i zaczyna mu główka pracować, prawda, w tym kierunku właśnie takiego niesamowitego lęku i analizowania tego, co mu lekarz powiedział, jak to przedstawił, w jakiej formie mu to przedstawił i tak dalej. Więc no, tu ogromny apel o empatię, o świadome jak gdyby takie panowanie nad tym, w jaki sposób przekazujemy pacjentowi diagnozę, czy jakieś nasze spostrzeżenia lekarskie, żeby pacjenta nie straszyć, tylko żeby on nawet jeśli musimy trudne rzeczy przekazać, to żeby na ile to jest możliwe, jakby nie obciążać go dodatkowo jakimiś treściami.
Kochani, co tutaj jest właśnie, jaki jest taki katalog tych chorób, których hipochondrycy boją się najbardziej? No oczywiście takie choroby, które mogą mieć ten już zakończyć się dla nas śmiertelnie, czyli wszelkiego rodzaju lęki przed nowotworami, chorobami serca, przed zawałem. Pamiętam, że swego czasu dużo ludzi trafiało do psychologa, ponieważ bano się na początku, to było lat 2000, bardzo bano się AIDS, ludzie badali się, ale zanim, prawda, otrzymali wyniki, no to po prostu niesamowicie się tej choroby bali. Również jakieś takie choroby tropikalne, które dzisiaj, wiadomo, więcej podróżujemy, eksplorujemy takie obszary, na których właśnie możemy niestety zarazić się jakimiś chorobami niewystępującymi tutaj w naszej szerokości geograficznej i właśnie takich chorób pacjenci ci hipochondryczni boją się najbardziej. Jeżeli taka osoba trafia do lekarza i lekarz już wyczerpie, prawda, swoje tutaj ilość badań, które może przeprowadzić i widzi rzeczywiście, z czym ma do czynienia, że to jest zaburzenie hipochondryczne, że nie ma żadnych podstaw medycznych do tego, żeby dalej tego pacjenta prowadzić, to taka odmowa leczenia ze strony specjalisty będzie skutkowała tym, że hipochondryk leci od razu do innego lekarza, tak? Już jest zapisany do kilku kolejnych, bo szuka właśnie obsesyjnie tego potwierdzenia. Oczywiście na pewnym etapie dzieje się na szczęście tak, że ten kolejny lekarz, specjalista potrafi w taki sposób mądry właśnie porozmawiać z tym pacjentem hipochondrycznym, żeby zaproponować mu wizytę u psychologa czy u psychiatry i wtedy właśnie na tym etapie często ci pacjenci do nas trafiają. Natomiast taka terapia osoby cierpiącej na zaburzenia hipochondryczne nie przynosi szybkich rezultatów. Musimy zdawać sobie sprawę, że jest to ciężka praca wymagająca bardzo dobrej znajomości tematu nerwic ze strony właśnie psychologa czy psychiatry i jednocześnie bardzo angażująca również pacjenta. I teraz Może w ogóle jak często te zaburzenia hipochondryczne występują. Nawet obserwując tutaj, analizując osoby, które do mnie trafiają na konsultacje psychologiczne, widzę, że zaburzenia hipochondryczne ewidentnie jest ich więcej, tak? One się nasiliły w ostatnim czasie, jest ich zdecydowanie więcej. Okazuje się, że jeszcze przed laty mówiono, że to jest jakieś 3% populacji jest objętych tym zaburzeniem, natomiast no dzisiaj ewidentnie chyba musimy mówić o znacznie wyższej liczbie. Kiedyś też okazywało się, że hipochondria bardziej dotykała kobiety niż mężczyzn. Dzisiaj można powiedzieć, panuje tutaj równouprawnienie, tak samo kobiety, jak i mężczyźni właśnie cierpią na zaburzenia lękowe, na zaburzenia hipochondryczne. Zazwyczaj wykwit tych objawów hipochondrycznych występuje w tak zwanej wczesnej dorosłości, czyli nie dzieje się to na poziomie wieku dziecięcego, czy dojrzewania, czy u ludzi takich mocno starszych, tylko dzieje się to u takich właśnie młodych dorosłych, byśmy powiedzieli, tak? Oczywiście może się to rozwinąć również w każdym wieku, ale najwięcej przypadków pojawia się między 30 a powiedzmy 35, 40 rokiem życia. Tutaj tych przypadków właśnie zaburzenia hipochondrycznego mamy jak najwięcej. I zapytacie, no dobrze, no ale powiedziałam o jakichś tam, prawda, realnych zdarzeniach traumatycznych, które mogły doprowadzić do zaburzenia hipochondrycznego, ale co jeszcze może spowodować właśnie takie zaburzenie hipochondryczne? Jakie są najczęściej wymieniane czynniki? Przede wszystkim mówi się tutaj o nadopiekuńczości rodziców, tak? Nadopiekuńczość rodziców. Takie właśnie, albo dziadków, babci, które tam się trzęsły nad dzieckiem, a że zmarznie, a tutaj włóż sweterek, a załóż czapeczkę, albo cię przewieje, albo cię zawieje, albo to, albo tamto. I jeżeli dziecko tego słucha na okrągło, no to zaczyna samo w podobny sposób po prostu myśleć też, tak? I buduje się gdzieś tam, tworzy się taka właśnie piramida lęku w tym dziecku. Następna przyczyna, która jest wymieniana, to są ogólnie zaburzenia lękowe, jakieś takie tendencje lękowe. Część ludzi po prostu ma pewnego rodzaju właśnie taką tendencję do lęku.
I jeżeli na przykład ktoś wcześniej, już na wcześniejszym etapie życia przeżył jakieś zaburzenie lękowe, takie tak zwane zaburzenie lękowe uogólnione, no to jest już podwyższone ryzyko, że za jakiś czas pojawi się zaburzenie hipochondryczne niestety. Trzecia przyczyna to jest coś takiego, co było zawsze społecznie wyczuwane i dlatego jest negatywny stosunek społeczeństwa do hipochondryków, bo pewne rzeczy my w takim przekazie społecznym, czasami nawet takim kulturowym, ludowym rozumiemy, chociaż nie zawsze potrafiliśmy to jakoś tam nazwać i opisać właściwym językiem. To była taka intuicja co do pewnych rzeczy. I to właśnie też miało miejsce zawsze, jeśli chodzi o hipochondryków, mianowicie, że przypisywano hipochondrykom nadmierną koncentrację na sobie samym, czyli pewnego rodzaju egocentryzm. Nie egoizm, bo to już jest coś znacznie więcej i jest to gorsza etycznie kategoria, ale egocentryzm. Dużo większe szanse złapania hipochondrii ma ktoś, kto jest nadmiernie na sobie skupiony, niż osoba, która bardziej jest skupiona na innych ludziach, na służeniu innym ludziom, na opiekowaniu się innymi ludźmi, na pomocy innym ludziom. Więc tu trzeba uważać, bo rzeczywiście okazuje się, że egocentryzm może prowadzić właśnie również do takich poważnych zaburzeń, do jakich należy zaburzenie hipochondryczne. Czyli zbyt duże też koncentrowanie się na sobie, na swoich problemach, na swoim stanie zdrowia, na swoim ciele. Dzisiaj to też dlaczego jest więcej przypadków hipochondrii? No bo jest nadmierna koncentracja na swoim ciele, tak? I oczywiście do pewnego momentu jest to zdrowe, dobre i potrzebne, żeby dbać o swój wygląd, o swoją sprawność, o swoje zdrowie, ale można przegiąć, nie? I tutaj właśnie otworzyć się na coś, co już jest jakimś wynaturzeniem tej dbałości o zdrowie. Wreszcie kolejny czynnik, to już wspomniałam o nim na samym początku, czyli jakieś naprawdę traumatyczne, krytyczne wydarzenia w życiu pacjenta. Wreszcie ostatni czynnik to jest brak zaspokojenia potrzeb emocjonalnych I one nie muszą, ten brak zaspokojenia nie chodzi tylko o to, że to musiało mieć miejsce w dzieciństwie, chociaż z reguły tak jest, ale również na jakimś wczesnym też etapie dojrzewania czy dorosłości, jeżeli właśnie przez dłuższy czas czuliśmy, że nasze potrzeby nie były zaspokojone, na przykład potrzeba akceptacji, potrzeba szacunku, potrzeba naszej własnej, poczucie naszej, została zraniona nasza wewnętrzna taka autonomia, nasza godność osobista, tak? Byliśmy w jakiś sposób deprecjonowani. To również może właśnie wpływać na powstanie zaburzenia hipochondrycznego. I teraz tak, jeżeli okazuje się, że już mamy rzeczywiście do czynienia z tym zaburzeniem, to bardzo istotne jest, żeby każdą osobę, która się z tym zmaga, traktować w bardzo indywidualny sposób. I tu z kolei jest apel do psychologów, do psychiatrów, żebyście Państwo naprawdę bardzo indywidualnie traktowali pacjentów z zaburzeniem hipochondrycznym. Wiadomo, że my się zawsze staramy we wszystkich ludzkich problemach, trudnościach, zaburzeniach traktować konkretne osoby bardzo indywidualnie, ale tu w przypadku hipochondryków szczególnie mocno to trzeba zaakcentować, dlatego że różne są sytuacje, tak? Bo na przykład u kogoś się może rozwinęła ta hipochondria, bo przeżył niesamowity lęk po faktycznie przeżytej jakiejś ciężkiej chorobie, tak? Po jakimś ciężkim zawale. Czyli my musimy zgłębić sytuację i historię zdrowia danej osoby, bardzo indywidualnie podejść do historii jego życia, żeby zrozumieć właśnie te różne mechanizmy, które go do tej hipochondrii doprowadziły, tak? I które spowodowały jego właśnie te wszystkie przykre objawy. Teraz pacjentów hipochondrycznych też warto wspomnieć o tym, że tutaj dzielimy na takie dwie kategorie też. Pierwsza kategoria to są ci pacjenci, którzy poszukują pomocy. Oni bardzo, tak jak wspomniałam już, bardzo często korzystają z opieki zdrowotnej, chodzą do różnych lekarzy, do różnych specjalistów, wykonują mnóstwo badań diagnostycznych, nawet po kilka czy kilkanaście razy jedno badanie, bo to jest metoda Na redukcję ich lęku, tak? Oczywiście to nie jest metoda, która nie działa, tak? Znaczy ona działa, ale ona działa bardzo krótko, tak? Ona jest w stanie polepszyć komfort pacjenta na bardzo krótki czas, bo za chwilę znowu ten lęk po prostu wywala z niesamowitą siłą i wręcz miażdży danego człowieka. To jest pierwsza grupa. Druga grupa to są pacjenci unikający pomocy, tak? Czyli w tym przypadku oni unikają, bo oni się potwornie boją konfrontacji ze specjalistą. Oni się boją już lekarzy. Oni są już na tym etapie, że po prostu nie mogą znieść tej myśli, że lekarz może właśnie potwierdzić te obawy, co do których pacjent hipochondryczny jest przekonany. Więc tu też trzeba być uważnym i dobrze to przeanalizować, na jakim etapie jest dany pacjent. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o takie najważniejsze rzeczy. Warto to, jeżeli mamy do czynienia w naszym otoczeniu z kimś, kto właśnie cierpi na tego rodzaju zaburzenia, warto taką osobę namówić, żeby udała się do psychologa czy do psychiatry, żeby właśnie ta hipochondria została właściwie zdiagnozowana, żeby człowiek został właściwie jakoś pokierowany dalej na właściwą terapię, dlatego że pamiętajmy o tym, że diagnozujemy hipochondrię wtedy, jeśli pochłonięcie myślami o chorobie utrzymuje się przynajmniej od pół roku, tak? Jest wiele takich właśnie wskazówek diagnostycznych, kiedy diagnozujemy z całą pewnością, że to jest zaburzenie hipochondryczne, ale pamiętajmy, że jeśli ktoś ma takie, nie wiem, incydenty powiedzmy, że, bo każdy z nas ma na jakimś etapie swojego życia takie słabsze momenty, nie? Że ogólnie jesteśmy słabsi psychicznie, że przeżywamy jakieś kryzysy emocjonalne i wtedy nam się mogą jakieś takie, prawda, odpalać, jak ja to mówię, problemy właśnie już quasi hipochondryczne. Ale żeby mówić o zaburzeniu hipochondrycznym, to takie myśli i to zaabsorbowanie tymi myślami musi trwać przynajmniej od pół roku. Więc warto również też dobrze pokierować taką osobą, żeby ona trafiła do psychologa, który rzeczywiście zna się na tym problemie i który będzie umiał w odpowiedni sposób poprowadzić terapię takiej osoby z zaburzeniem hipochondrycznym. To jest bardzo, bardzo istotne. Czasami wystarcza sama psychoterapia, czasami włącza się również, jest konieczność włączenia również farmakoterapii. Obecnie obserwuję, że coraz częściej jednak jest włączana ta farmakoterapia również. Zazwyczaj się podaje tutaj leki przeciwdepresyjne, inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny. Natomiast zachęcam do tego, żeby również włączać terapię, bo dopiero wtedy, kiedy my uchwycimy te pierwotne przyczyny, kiedy znajdziemy to źródło, prawda, w psychice, które wywołało objawy hipochondryczne, wtedy możemy naprawdę trwale spróbować pozbyć się tego wszystkiego. Pamiętajmy, że osoby takie, które cierpią na tego rodzaju zaburzenia, są bardzo trudne w takim kontakcie społecznym, bo one bardzo też obciążają innych ludzi swoimi lękami, swoimi tymi obsesjami, zmartwieniami. Często otoczenie zwyczajnie ma takiego hipochondryka już dosyć i reaguje nerwowo, reaguje brakiem cierpliwości. No a tutaj jednak jest potrzebna cierpliwość i wyrozumiałość i przede wszystkim zrozumienie tego ogromnego cierpienia, jakie spotyka osoby borykające się z tym zaburzeniem. Jeżeli ktoś taki bez przerwy w rozmowie z nami wraca do tych swoich obaw i lęków, najlepszą metodą jednak jest nie wnikać w te tematy, zmieniać temat, odwracać uwagę od tego rodzaju obsesyjnych myśli, żeby nie koncentrować po prostu tej uwagi właśnie na obsesyjnym analizowaniu wszelkich symptomów, objawów i tak dalej, tylko właśnie raczej odwracać tą uwagę, przerzucać tą uwagę i jednocześnie dawać ogromne wsparcie takie, że ja wiem, domyślam się, że to, co przeżywasz, jest bardzo trudne, bardzo ciężkie, bardzo cię obciąża. Jestem przy tobie, będę się starać pomagać ci jak najlepiej potrafię, ale nie chcę w to wchodzić, nie chcę w to wnikać, wiesz. To nie są rzeczy, w które chcę angażować też nadmiernie swoją uwagę, no bo po prostu Bo po prostu nie jest to moja rola, tak? Jest tutaj ogromna przestrzeń do tego, żeby właśnie skierować daną osobę gdzieś tam, namówić ją, żeby skorzystała z pomocy specjalistycznej, a nie obciążała całą rodzinę swoimi właśnie lękami czy obsesjami. Kochani, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania moich filmików, do komentowania. Pozdrawiam Was wszystkich, do zobaczenia.